Zapraszam na fascynującą podróż po nocnym niebie, gdzie odkryjemy tajemnice najpiękniejszych gwiazdozbiorów. Od zarania dziejów ludzie spoglądali w gwiazdy, dostrzegając w nich postacie i mityczne historie, które przetrwały wieki. W tym filmie przyjrzymy się historii i genezie powstania tych magicznych układów gwiazd, dowiemy się, kiedy najlepiej je obserwować oraz odkryjemy najciekawsze obiekty astronomiczne, które kryją się w ich granicach. Poznamy legendy i opowieści, które nadały nazwę poszczególnym gwiazdozbiorom. Od antycznej Grecji po współczesne odkrycia astronomiczne. Zajrzymy w głąb nieba, by odkryć sekrety poszczególnych gwiazd i obiektów takich jak mgławice, gromady gwiazd i galaktyki, które sprawiają, że każdy z gwiazdozbiorów ma coś wyjątkowego do zaoferowania. Pokażemy również, jak i kiedy najlepiej obserwować te konstelacje, by cieszyć się ich pełnym blaskiem. Nasza przygoda zaczyna się teraz. Spójrzmy w niebo i pozwólmy się zachwycić majestatem wszechświata. Gwiazdozbiór Lutni. Jeden z charakterystycznych gwiazdozbiorów nieba północnego. 52 co do wielkości, znany już w starożytności. W Polsce widoczny od wiosny do jesieni. Liczba gwiazd dostrzegalnych nieuzbrojonym okiem to około 45. Mity i legendy. Gwiazdozbiór Lutni, jak sama nazwa wskazuje, przedstawia instrument lutnię, a raczej lirę najsłynniejszego mitologicznego śpiewaka, czyli Orfeusza, który otrzymał od swojego ojca Apolla właśnie ten instrument. Lutnia jest pierwszym takim instrumentem stworzonym przez Hermesa ze skorupy żółwia, który później dostał w prezencie Orfeusz. Jego muzyka czarowała wszystkich i wszystkie stworzenia na ziemi. Nie oparli się jej urokowi i strażnicy Hadesu, dzięki czemu Orfeusz bez przeszkód przeszedł obok nich, by ratować swoją żonę Eurydykę, którą ukąsiła żmija. Pluton zgodził się uwolnić młodą kobietę z podziemnego świata, ale ostrzegał Orfeusza, by nie oglądał się za siebie, kiedy będą wchodzili do świata żywych. Gdy Orfeusz dotarł do świata słonecznego, z radości zwrócił się do swojej żony po to, by zobaczyć, jak znika w jaskini. Zbyt szybko się odwrócił i stracił ją na zawsze. Zrozpaczony wędrował potem po ziemi, grając na swej lutni.
Gwiazdy gwiazdozbioru Lutni. Charakterystyczny równoległobok gwiazd tworzy kształt ramy niebiańskiego instrumentu. Z gwiazd, które będą w przyszłości wskazywały biegun północny, Vega, czyli alfa Lutni o wielkości 0 magnitudo, jest zdecydowanie najjaśniejsza. Jest w ogóle piątą co do jasności gwiazdą na nocnym niebie. Pozostałe cztery tworzące charakterystyczny trapez należący do trzeciej i czwartej wielkości gwiazdowej to gamma, beta, delta i zeta Lutni. Lekko niebieskawa dla nieuzbrojonego oka, około 40 razy jaśniejsza od Słońca i jednocześnie jedna z najjaśniejszych i najbliższych gwiazd Układu Słonecznego Vega, tworzą wraz z Altairem z Orła oraz Denebem z Łabędzia typową formację nieba letniego, tak zwany trójkąt letni. I za 10 tysięcy lat stanie się ona kolejną gwiazdą polarną. Vega około 14 tysięcy lat temu była już gwiazdą biegunową. Astronomowie używali jej do oceny barw i jasności innych gwiazd. Wciąż stosowana jest jako punkt zerowy dla jasności wielu systemów fotometrycznych. Druga co do jasności gwiazda to Gamma. To olbrzym 15 razy większy od Słońca, o biało-niebieskiej barwie i temperaturze efektywnej około 10 tysięcy kelwinów. Trzecia co do jasności Beta to gwiazda zmienna zaćmieniowa, zmieniająca wielkość od 3,4 do 4,3 magnituda w ciągu około 13 dni. Odkryta w XVIII wieku przez brytyjskiego miłośnika astronomii. Oba składniki tej gwiazdy podwójnej znajdują się w tej samej otoczce gwiazdowej. Przyciąganie grawitacyjne i szybka rotacja powoduje, że obie stają się elipsoidalne. Wielkość bety zmienia się w sposób ciągły, w zależności od zmiennych pól przekroju gwiazdy widzianych z naszego kierunku oraz wzajemnych zaćmień. Gwiazda ta jest polecana do obserwacji dla początkujących obserwatorów gwiazd zmiennych. Bardzo dobre jej obserwacje można przeprowadzić już przez niewielką lornetkę. Jedną z najciekawszych gwiazd do obserwacji w gwiazdozbiorze Lutni jest bez wątpienia Epsilon, nazywany czasem Double Double, czyli podwójnie podwójna. To sławna gwiazda poczwórna. Lornetka rozdzieli ją na dwie gwiazdy piątej wielkości. Kolejna godna uwagi gwiazda do obserwacji w tym gwiazdozbiorze oznaczona jest literą R. To czerwony olbrzym o półregularnej charakterystycznej krzywej zmian blasku. Gwiazda jest tak czerwona, że w podczerwieni jest jaśniejsza niż na przykład Vega. Typowa jasność tej gwiazdy to 4,2 magnitudo. Zmienia ona blask w granicach 3,9 do 5 magnitudo. Interesujące obiekty.
Najsłynniejszym obiektem w gwiazdozbiorze Lutni jest mgławica Pierścień, czyli M57. Typowa mgławica planetarna, której materia odrzucona przed 20 tysiącami lat oddala się z prędkością około 20 km na sekundę od gwiazdy centralnej, czyli białego karła 14 wielkości gwiazdowej. Znajduje się pomiędzy gamą a betą w tym gwiazdozbiorze, niemal dokładnie w połowie odległości między nimi. Jest to najsłynniejsza mgławica planetarna. Z trudem niestety można ją zobaczyć przez lornetkę. Jest to raczej obiekt do obserwacji przez średnie i większe teleskopy. Pięknie prezentuje się również na zdjęciach astrofotograficznych. Taki obiekt to obiekt, który kiedyś powstanie z naszego Słońca. Dlatego mgławice planetarne warto obserwować, aby zdać sobie sprawę, jaki będzie ostateczny los właśnie naszej gwiazdy. Innym interesującym obiektem jest gromada kulista M56, która znajduje się na linii między Albireo, czyli gwiazdy w gwiazdozbiorze Łabędzia, i Gamy w gwiazdozbiorze Lutni. Gromada znajduje się w odległości około 33 tysięcy lat świetlnych i zawiera 250 tysięcy gwiazd. Najjaśniejsze gwiazdy gromady są możliwe do dostrzeżenia za pomocą 30-centymetrowego teleskopu. Z gwiazdozbiorem Lutni kojarzony jest jeden z rojów meteorów, zwany Lirydami. Niestety jest to bardzo słaby rój, które można obserwować jedynie kilka zjawisk na godzinę. Jeżeli ktoś będzie chciał obserwować Lirydy, należy obserwować je w kwietniu. Jeżeli takie przedstawienie gwiazdozbiorów podoba się Wam, zachęcam do obejrzenia kolejnych odcinków serii Gwiazdozbiory. Zachęcam oczywiście do subskrypcji, zachęcam do wsparcia na portalu patronite.pl. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnych gwiazdozbiorach oraz innych materiałach na kanale mojaastronomia.pl. Radosław Ambroży, zapraszam serdecznie.